Tak daleko i tak blisko. Letnisko, serce puszczy, gdzie znaleźli się na koloniach Majka z Kajtkiem, było naprawdę daleko od wiosek i miasteczka. Ale było tam tak pięknie i cicho, że ktoś nazwał tę okolicę świątynią przyrody. No tak, powiedziała Majka, niby to świątynia, ale jutro jest niedziela, a tu kościoła nie widać, nawet przez lunetę. Kajtek przytaknął, gotów wyruszyć na poszukiwanie kościoła z mapą i kompasem. Ale gdy zapytali, kto jutro rano wyruszy z nimi, to każdy mówił, że to za daleko. Rano więc Majka z Kajtkiem wstali prawie razem ze słońcem, wzięli kompas, mapę i ruszyli w drogę przez las. Cieszyli się, bo ten kościółek namalowany na mapie był drewniany i śliczny, choć dość daleko. Las był jeszcze cichy, gdy nagle gdzieś w chaszczach coś ryknęło. Przerażeni zaczęli pędem uciekać na przełaj i zgubili gdzieś kompas i drogę. Próbowali odszukać tę drogę i w końcu całkiem się zgubili. Puszcza była coraz ładniejsza, gęstsza i coraz bardziej tajemnicza. To nie świątynia, ale labirynt, wzdychała zmęczona i zalękniona Majka. Kajtek szukał uparcie zgubionej drogi, ale były tam tylko ścieżki zwierząt. My chyba nie trafimy ani do kościoła, ani z powrotem do letniska, prawie chlipała Majka. Módl się lepiej, a nie chlip, mruknął Kajtek. Szli dalej, błądząc i przedzierając się przez chaszcze, głośno odmawiając różaniec. Kiedy już myśleli, że będą musieli nocować w puszczy na bagnach, głodni i zabłąkani, usłyszeli śpiew. Jeden jest tylko Pan, tutaj jest Jego dom. Nie wierzyli własnym uszom. Ruszyli pędem w tamtą stronę i nagle wyszli na plac obozu harcerskiego, gdzie właśnie w kręgu zaczynała się msza święta na brzozowym ołtarzu. Aż podskoczyli i krzyknęli z radości. A ksiądz i harcerze zaprosili ich pomiędzy siebie. Nigdy jeszcze nie byli tak szczęśliwi jak na tej mszy świętej i nigdy nie czuli tak słodkiego smaku komunii świętej.
Pan Jezus okazał się bliżej nas, niż się spodziewaliśmy, powiedzieli potem księdzu kapelanowi i harcerzom. Ale musieliśmy go poszukać. Na to ksiądz jak na kazaniu. Kto go szuka, temu on wychodzi naprzeciw.